Żebym się jakoś, nie wiem.
Ale to ma być jakaś wesoła piosenka, czy smutna?
Wesoła.
Wesoła, tak?
Tak, tak.
Czyli, że to nic, że dziewczyna cię zdradziła, ważne, że jesteś dalej sobą i jesteś wesoły.
Tak, dokładnie.
Rozumiem. Słuchaj, to prawdopodobnie coś takiego może i napiszemy, bo właśnie jesteśmy na etapie pisania takiego tekstu.
Mhm.
Tylko że jak masz na imię jeszcze raz?
Krystian Różycki.
Aha, a ile masz wzrostu, powiedz mi?
No troszkę wyższy. Znaczy nie wiem, ile tak mniej więcej wzrost mam, no 10 centymetrów.
Nawet kot ma więcej. Ile masz wzrostu? Nie, i nie wzwodu, tylko wzrostu.
No wzrostu, no tak stanę, no to tak myślę. Do połowy jestem wyższy.
Do połowy czego?
No troszkę niższy od półki, bo półka jest troszkę wyżej, ja jestem troszkę niżej.
Ale gdzie jest ta półka i na jakiej wysokości?
No półka jest na ścianie, no to tak jak popatrzę na półkę, no to półka jest troszkę wyżej, a troszkę niżej.
Na jakiej wysokości zainstalowałeś półkę? Halo?
No jestem, jestem.
No,
No półka jest tak. No półka jest tak, wiem, tak z 10 centymetrów do góry. Chyba, no to ja tak będę.
Przepraszam, mam, jestem chory, wiesz? Kurde. Słuchaj, dobra, ile od sufitu... <coughs> Ile od sufitu jest ta półka?
Ja mieszkam ogólnie w DPS-ie, w Księżu.
Aha, a co to jest DPS?
DPS to jest taki dla nieradzących sobie, takich niepełnosprawnych.
Aha, ty jesteś niepełnosprawny, masz jakiś stopień?
Tak, ja jestem niepełnosprawny, stopień umiarkowany.
Dobrze, a masz jakąś rentę?
Mam rentę socjalną.
Dużo?
1800 złotych.
No to idzie wyżyć chyba, nie?
Tak, no dokładnie, no ale 50% tak muszę oddać, nie?
No wiem, komu?
No w DPS-ie muszę spłacić, nie?
A tym skurwysynom z PiSu?
Za pobyt, nie?